Siemanko drodzy widzowie, drodzy kibice, wariaty. Wrzucam wam dzisiaj zapowiedź Ligi Mistrzów, jakim jest starcie Real Sociedad. Mój typ jest wygrana Paryża oraz Bayern Monachium Lazio. Po remisie we wczorajszym meczu we Freiburgu dwa do dwóch Bayern dał dupy znowu, nie przekonał. To totalna gra. Mogę pokazać tu. Już każdy kibic myślał, że wygrają dwa do jednego, ale tak się nie stało. Podejmujemy Lazio na Allianz Arena. W pierwszym meczu w Rzymie było jeden do zera dla Lazio. Mój typ na ten mecz: Bayern jest faworytem. Stawiam awans Lazio. Nie stawiam awans Bayernu, ponieważ klub jest dalej w kryzysie i nie pokazuje tego, co miał pokazywać. Po prostu jest do dupy, do luftu i tak dalej. Także oglądajcie we wtorek mecz, ja też będę oglądał. I podsumowanie oczywiście zrobię w tygodniu. Powiem, jak to wypadło.